Witamy wszystkich w kolejnym filmie z aktualizacjami w Prodio. Tym razem nietypowo, na wyjeździe w firmie DWJ u naszego ulubionego youtubera, jeśli chodzi o obróbkę CNC narzędziownię, Kacper.
Dokładnie, witam serdecznie, bardzo nam miło, że mogliśmy się zobaczyć, że wpadłeś, że pomogłeś nam w produkcji. Jesteśmy z tego mega zadowoleni.
Wczoraj mieliśmy fajnego live'a, polecam, jeśli ktoś nie widział, na kanale Kacpra jest fajny live odnośnie zarządzania produkcją, a z tyłu to, co widzicie, to nowy dashboard produkcyjny, który wchodzi od najbliższego wtorku, czyli jeśli to oglądacie, to już go właśnie macie dostępnego w aplikacji. Jakie są Twoje wrażenia po tym, co zobaczyłeś?
No, bardzo mi się podoba, tym bardziej, że jak wczoraj rozmawialiśmy o rzeczach, które nam brakowały, no to teraz widzę je na ekranie, więc jestem mega zadowolony i moi wspólnicy też patrzą na to z dużym podekscytowaniem.
Żeby nie było, nie napisaliśmy tego w jedną noc, pisaliśmy to za ostatnie 3 miesiące, po prostu przewidzieliśmy potrzeby Kacpra. Co w tym update'cie? I omówimy to na zasadzie, ja Wam powiem, co jest, Kacper skomentuje, czy się mu to podobało, czy nie. Macie dashboard, czyli takie centrum dowodzenia Waszym biznesem produkcyjnym. Macie tam moduły, które sami sobie wybieracie. Pierwszy moduł to lista maszyn, gdzie widzicie, które z Waszych maszyn aktualnie pracują, które stoją. Jak Ci się to podobało? Ten pierwszy kafelek, żebyś wiedział, o którym rozmawiamy o tym.
Dla mnie petarda, tym bardziej, że tego właśnie mi brakowało. Brakowało mi też innych rzeczy, ale no jest super po prostu. Tak ja właśnie powiedziałem to przed chwilą, że tak jakbyście czytali w naszych myślach dosłownie.
Drugi kafelek domyślnie będzie po prostu w tej linijce, w tym miejscu. Pracownicy w pracy. On już kiedyś był, ale bardzo ubogi. Dzisiaj nie tylko widzisz, ile pracowników masz w pracy, widzisz też ludzi, którzy nie przyszli, widzisz, kto aktualnie jest i nie pracuje, wiesz, kto też jest na wolnym, wiesz, kto jest na pauzie. Masz jakieś tutaj przemyślenia, czy lecimy dalej?
Nie, myślę, że może lecieć dalej, po prostu jest to bardziej lepiej widoczne niż wcześniej, tak mi się wydaje.
Stajnia z ostatnimi operacjami jest Wam znany już z planu produkcyjnego, więc scrollujemy. I chyba tutaj, obłożenie maszyn operacji. To jest chyba Twoja <laughs> ulubiona nowa funkcja.
Tak, zdecydowanie tak, jest to moja ulubiona funkcja, tym bardziej, że bardzo nam się to przyda, aby dosyć precyzyjnie określić czas potrzebny na wykonanie danego zlecenia, więc
Dla tych, co nie widzieli, bo my trochę zasłaniamy, w tym module po prostu widzisz, ile do przodu godzin jest obłożona każda Twoja z maszyn, w tym wliczając otwarte i zlecenia już otwarte i jeszcze takie, które w ogóle nie ruszyły.
tak.
Obok macie szybki dostęp do najważniejszych mierników produkcji. Dalej, biura i administracja, taki moduł, widzicie po prostu obecne urlopy nadchodzące. Wy akurat z tego nie korzystacie, nie?
Nie, jeszcze nie.
Bo u was nie ma urlopów.
Nie ma urlopów.
<laughs> Wszyscy pracują 24/7.
<laughs>
Później co mamy? Ostatnie zamówienia, nadchodzące zamówienia, że wszystko, co się po prostu za chwilę przeterminuje, czy lub już się przeterminowało. Myślę, u Ciebie się to chyba może sprawdzić, tak? Oczywiście nie masz nic przeterminowanego, tylko nadchodzące.
Jasne, to oczywiście to był żarcik, oczywiście, że mamy. Zdarza się, najlepszym zdarza się popełniać błędy, więc oczywiście nie jesteśmy idealni, ale no, ja jestem naprawdę mega zadowolony, tym bardziej, że kolejna rzecz, która nam przypomina o zbliżających się końcach terminów.
Potem aktywności z użytkowników, po prostu widzicie, co się wydarzyło w biurze, czy coś ktoś planował, zostawić jakiś komentarz. I jeszcze dwa moduły, czyli dodatkowe analizy produkcyjne, braki, które się wydarzyły w ostatnim czasie na produkcji dla tych wszystkich, którzy mają problemy z jakimiś wadliwymi produktami, że nie musicie przeglądać historii, od razu widzicie, co tam wybuchnęło niechcący u Was na produkcji, możecie reagować. I przekroczone normy na zleceniach, czyli już bez też przeglądania historii pracy, od razu widzicie, które zlecenia po prostu wypadły ponad normę i możecie reagować. Szczegółowy opis oczywiście w artykule, do którego link gdzieś tutaj jest poniżej. Co zapraszamy, a my liczę, że się widzimy znowu kiedyś na jakimś kolejnym live'ie lub filmie.
Dokładnie. Jesteśmy bardzo podekscytowani, że możemy usprawnić właśnie produkcję podczas tak przyjaznego oprogramowania, bo to trzeba sobie też powiedzieć, że jest dosyć przyjazne, graficzne i nie, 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 absolutnie.
To nie było sponsorowane.
Jest po prostu miłe w obsłudze, a przy okazji jest bardzo korzystne cenowo, no i właściwie w 95%.
Jeszcze powiedz dla wszystkich, co nie mają linka do Ciebie, jak Was znaleźć na YouTubie.
YouTube Kacper Durecki DWJ oraz Adenenkowski DWJ i zapraszamy serdecznie na
Polecamy mega, mega kanał odnośnie obróbki CNC.
tak, właściwie to już nawet dwa kanały. No i zachęcamy do aktywności na naszej stronie internetowej, czyli www.dwj.com.pl. Zapytanko ofertowe można przesłać, chętnie ogarniemy.
Oj ty, oj ty. Ale świetny marketing, polecamy usługi, widzieliśmy od środka, fajnie działają. Do zobaczenia.
Cześć, pozdrawiamy serdecznie.
To już wszystko w tym filmie. Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami i poradami technologicznymi. Dodatkowo sprawdź, co jeszcze dla Ciebie przygotowaliśmy.